Zapraszamy przedstawicieli Urzędu Gminy Poświętne.
Gmina Poświętne została tegorocznym laureatem konkursu Przyjaźni Środowisku. Na uroczystej gali w hotelu Sofitel Victoria w Warszawie statuetkę odebrał wójt gminy Witold Łapiński.
Jesteśmy przyjaźni środowisku i dbamy o to, co dla nas najważniejsze.
W trosce o środowisko naturalne i mieszkańców w gminie zainwestowano ponad trzy i pół miliona złotych w budowę sieci kanalizacyjnej w ośmiu miejscowościach. W obiektach użyteczności publicznej zmodernizowano kotłownie.
Wszystkie obiekty należące do jednostek organizacyjnych gminy i innych instytucji są ogrzewane gazem ziemnym.
Gmina postawiła także nacisk na uporządkowanie gospodarki komunalnej i likwidację dzikich wysypisk. Pojawiły się pojemniki do selektywnej zbiórki odpadów. Gmina Poświętne. Przyjazna mieszkańcom, przyjazna środowisku.